Cześć, to znowu ja, tym razem mały update tego, co pokazałam Wam kilka lat temu, czyli o takich przedszkolaczkowych pisadłach, długopisach, kredkach i innych dziwnych rzeczach. Chciałam Wam teraz zrobić mały update, więc zacznę od tego cuda, które zaraz rozwala mi się, rozwinę. Jest to taki piórnik, w którym są starocie różne, różniste. Już Wam mówię, co tutaj się znajduje. Piórnik kupiłam chyba na AliExpress czy na innym eBayu. Teraz tak, na pewno kojarzycie te pisadła, bo to są pisadła, których jeszcze nie zużyłam z tamtego wielkiego <laughs> pudła. I tak szybko chyba ich nie zużyję. To jest jakiś cienkopis. Pisaki, o których już kiedyś mówiłam, pisaczki z Biedronki, jak widać się ostały tylko cztery, przepraszam bardzo, pięć kolorów, ale jeden to niebieski, jasny i ciemny, więc w sumie uznajmy, że jeden kolor. Jakieś pisadła jeszcze. Super długopisy zmazywalne z Papermate. Tak, to są te zmazywalne. Są mega. Bardzo często ich używam, kiedy muszę sobie zapisać na przykład nową osobę, z którą mam zajęcia. Różni ludzie mają różne kolory, dzięki czemu jest mi łatwiej to ogarnąć. Tutaj są takie muminkowe, w ogóle są takie śliczne, takie słodkie. Też zmazywalne, ale zostawiają niestety takie bardzo nieestetyczne ślady, jak się je zmaże. W związku z tym po prostu są do oglądania. No kto nie lubi muminków? Nie pamiętam ceny, ale pamiętam, że był na to duży szał swego czasu. Kolejne długopisy, chyba zebry. Tak, to są zebry. Kupione w Sainsbury's, także polecam bardzo serdecznie, bardzo fajne miejsce do kupowania dziwnych rzeczy. O, nie mam mojego ołówka z alpaką, a chciałam Wam pokazać. No nic, trudno, nie ma ołówka z alpaką, jest ołówek jakiś z Korfu i... O, kolejny pisaczek. To są te z Lidla. Jeszcze je mam i jeszcze działają, dlatego tutaj są. Muszę przełożyć z tej strony. I takie flamastry, w sumie zakreślacze ze Scripta. One chyba były za 2 funty albo coś takiego i było ich mnóstwo, mnóstwo. Jak się wyprowadzałam, to po prostu wydałam je jakimś dzieciom, żeby ktoś jeszcze się, że tak powiem, pobawił. I to wszystko można sobie zwinąć w takie dziwne coś i to sobie leży gdzieś tam pod biurkiem i tam sobie mieszka. I teraz moje ulubione pisadła, na które specjalnie zrobiłam masę, masę miejsca, czyli stabilo, zakreślacze pastelowe. Niestety Stabilo mi nie sponsoruje tego filmu, a szkoda. Więc tak, stabilo pastelowe. Jak zobaczyłam tę wersję, to też się w niej zakochałam, bo to są te takie pisaki 68, czyli to są te takie trochę grubsze, ale bardzo fajniutkie. Tak wyglądają. I ja je po prostu uwielbiam. I te kolory są takie słodkie, że nie przypuszczałam, że będę mówiła, że kolory są słodkie, no ale dopadło i mnie. Kolejne stabilo to takie typowe, też 68, też z tymi grubszymi, bo ja nie lubię tych cienkopisów, tylko wolę takie właśnie pisaki. I to są już takie bardziej normalne kolory.
I zebry. O matko, te zebry chyba mają już z 4 lata, jak nie lepiej. To są też takie pastelowe. Są o tyle fajne, że są dwustronne. I kupiłam je chyba na eBayu za jakieś 5-6 funtów. I bardzo mi się podobały, bo po pierwsze były pastelowe, jeszcze nie było wtedy stabilo, a po drugie były takie słodkie i dwustronne. Dobra, teraz przechodzimy do jeszcze jednego miejsca, w którym trzymam dziwne rzeczy. Mianowicie to jest mój tak zwany <laughs> przybornik, niezbędnik. Tu mam wszystko, czego potrzebuję do bullet journalu. Czyli mam tak, tutaj jakiś cienkopis, który w sumie nie jest aż taki cienki, bo to jest 0,7, nie, 0,5. Cienkopis, z którym się bardzo polubiłam, żelopis. Przeskoczyłam z piór na żelopisy, bo jest mi wygodniej. Trochę mniej się rozmazują niż pióro, kiedy się je zakreśla. Kolejna zebra, którą chyba chcę wykończyć, bo nie za bardzo mi podpasowały te długopisy. Kolejny papermate właśnie do zapisywania dziwnych rzeczy, które mogą się zmienić. Kolejny <laughs> żelowy długopis czarny. Kolejna zebra do wykorzystania. Ołówek. Jakiś długopis. Kolejny żelowy, znowu papermate. Chyba lubię papermate'y. Kolejne jakieś A, już wiem, do czego to były cienkopisy, bo sobie zapisywałam, zaznaczałam różne rzeczy i chyba w sierpniu albo w lipcu moim kolorem był żółty, więc wszystkie możliwe rzeczy typu rozciągania, podciągania na drążku i inne dziwne rzeczy, jak wykonywałam, to zaznaczałam na żółto. Kolejny, unipin. Oczywiście, jakiś niedobitek, niedobytek Energel, nie polecam. On jest jakiś taki, nie wiem, przerywa mi i drażni mnie, ale też muszę wykończyć. I kolejny jakiś żelopis, cienkopis, cokolwiek. Więc teoretycznie to jest moja podstawowa armia i wtedy mogę siadać i robić bullet journal, o którym Wam opowiem następnym razem. Czyli w sumie to chyba wszystko, bo naprawdę bardzo, bardzo... Zobaczcie w ogóle, to jest wszystko, co mam teraz. No dobra, jeszcze to i jeszcze kilka <laughs> rzeczy w kubeczku, właśnie tak sobie zerkam, ale tam są głównie pióra i no tych piór też mam dużo, ale mam tego o wiele mniej niż miałam. Jestem z siebie dumna, naprawdę. Do <laughs> czasu najbliższej promocji w Biedronce. Także nie mówcie mi nic o żadnych promocjach w Biedrze albo w Lidlu, bo pójdę i kupię, a ten minimalizm powiedzmy nawet mi odpowiada. Także chyba tyle, update zrobiony. Bardzo dużo pisaków wyrzuciłam z tych, które miałam, bo już był czas, ale ich nie zużyłam, po prostu wyschły. Także to tyle. Dzięki bardzo i widzimy się następnym razem. Hej!